Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj z Nory Preppersa troszkę o zapasach, o przechowywaniu żywności, czyli zabezpieczeniu naszych produktów przed czynnikami atmosferycznymi, żeby po jakimś czasie nadawały się też do spożycia i wydłużeniu też daty przydatności. Przede mną mam pokazowo dwa lata temu zawakowane mąkę. Oczywiście w opakowaniu zbiorczym ona już była, tak ją zawakowałem. Generalnie powinna być przesypana do worka i próżniowo zasana i zamknięta, żeby nie wpływały na nie żadne czynniki atmosferyczne. Tego nie zrobiłem, zostawiłem to w opakowaniach. Mam datę przydatności, jaka była na tej mące producenta i skąd ona, ta mąka pochodzi. Także zostawiłem też to w opakowaniu. Wiem, że można robić właśnie to bez właśnie opakowań papierowych. Wtedy prawdopodobnie może nawet jest większa żywotność. Nie wiem, ja robię zawsze opakowania, żeby mieć po prostu podgląd właśnie na dany produkt. Mogę go też opisać oczywiście, tak jak robię puszki, gdzie etykiety już spadają. Wtedy właśnie opisuję sobie, co jest w danej puszce i datę mam przydatności u góry na wieczku. Dzisiaj zajmiemy się trochę produktami suchymi. Tutaj też dwa lata temu mąka, fasola, wrzucone kostki jakieś rosołowe, cukier, to jest taki zestaw, który mi po prostu został. Dzisiaj nie mam też worków yy, takich do pakowania próżniowego, dlatego dzisiaj będzie taki test. Postanowiłem wykorzystać sobie folię taką. Jest są to torebki takie do kurczaka z rożna. Słyszałem, że niby w tych foliach też dobrze można zamknąć swój produkt. Jeśli to się uda, myślę, że będzie nawet lepszym rozwiązaniem niż taka folia, bo dodatkowo będzie nas, nam chronić nasze produkty przed czynnikami światła U V, słonecznego i też oczywiście przed wilgocią. Ta folia może nie jest tak wytrzymała jak ta gruba folia, ale też na pewno zda swoje zastosowanie, o ile uda mi się wyssać z tego powietrze i próżniowo to zamknąć. Żeby wykorzystać oczywiście próżniowe wakowanie, zamykanie swoich produktów suchych, potrzebna nam jest wakownica. Ja będę dzisiaj używał wakownicy zakupionej w jednym z marketów. Jest to takiej zwykłej firmy. Służy mi już od trzech lat i myślę, że jeszcze długo, długo nam posłuży. Żeby było jeszcze bardziej realistycznie, skoro jesteśmy w norze Preppersa, wykorzystam właśnie do zasilania mojej wakownicy Powerbank Extra Link, który mogliście już widać, widzieć na niejednym filmie. Dlatego zaczynamy nasze pakowanie. Tak jak mówiłem, będę wykorzystywał Powerbank Extra Link do zasilania mojej wakownicy. Mam tutaj oczywiście w piwnicy prąd, mógłbym z niego skorzystać, ale po co są te takie urządzenia, po co je kupujemy? Właśnie, żeby sobie sprawdzać i sym-, symulować sytuacje awaryjne, na przykład tak jak teraz. Jak widzicie, zasilanie włączone. Za chwilę, już szczerze powiem, że zapomniałem. A, dobra. Wakownica zwykłej firmy, nie będę reklamował, kupiona po prostu w markecie. Naprawdę świetnie służy. Nie wydane duże pieniądze, ale oszczędność na produktach, które po prostu sobie przechowuję, gromadzę. Za każdym razem mogę sobie zejść do piwnicy, do swojej nory. Jak czegoś potrzebuję, zapomniałem czegoś kupić, mogę sobie wziąć dany produkt i z niego skorzystać. Dobra, tak jak mówiłem, są to folie takie do pakowania kurczaków z rożna na ciepło. Mam nadzieję, że to dobrze się sprawdzi. Weźmiemy pierwszy kilogram mąki. Nie będę jej też przesypywał, zostawię, bo nie wiem, jak test wyjdzie. Włożę ją, postaram się ją włożyć. Mam nadzieję, ta folia jest dosyć taka cienka. Włożę ją w ten sposób i spróbujemy zaraz coś tutaj zdziałać. Zamykam i włączam odsysanie powietrza. Jeszcze chwilę poczekamy. Nie jest jeszcze to całkowicie tak zamknięte. Poczekamy jeszcze chwilę, niech odessa. Włączyłem też nagrzewanie, żeby od razu zgrzało nam właśnie to opakowanie. Zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Nasz produkt już, jak widzicie, wakownica cały czas pompuje, by chciało wszystko wyssać nasze powietrze. Powinna się zatrzymać po prostu, jak już wyssa całe powietrze, ale że w mące na pewno jest jeszcze jakieś powietrze, to będzie jeszcze troszkę pompować. Ja zatrzymam i zacznę zgrzewać. Teraz wystarczy po prostu nacisnąć albo samo zgrzewanie, albo wysysanie powietrza i zgrzewanie. Naciśniemy wysysanie dodatkowo powietrza i jeszcze zgrzewanie. Zobaczymy, jak nam to się zgrzeje.
Jeśli ten produkt nam wyjdzie z tą folią, zgrzeje się i będzie szczelny, to myślę, że będzie to też fajnym rozwiązaniem stworzyć sobie swoją mało, że zapasy zabezpieczone przed wilgocią, to możemy stworzyć sobie swoją własną rację M R E, którą możemy zabrać w teren, a wrzucić sobie swoje ulubione produkty, zamknąć właśnie za pomocą wakownicy i mieć swoją rację żywnościową właśnie w teren. Powinno już być zgrzane, także otwieram. Zobaczcie. Produkt. Nie myślałem, że ta folia nam się zgrzeje, ale zobaczcie. Jest wszystko szczelne. Naprawdę mąka fajnie mi się zamknęła. Nie myślałem, że te folie od kurczaków będą fajnie tak zamykać się. Także teraz pozostało mi tylko napisanie dzisiejszej daty, daty, która jest na mące, i będę miał podgląd, kiedy została ona zamknięta w fabryce, a kiedy dodatkowo uszczelniona właśnie przeze mnie. I taki produkt spokojnie może nam leżeć przynajmniej z dwa lata i jest chroniony właśnie przed warunkami atmosferycznymi, przed wilgocią i przed promieniowaniem U V. A dodatkowo, tak jak mówiłem, możecie stworzyć sobie w domu swoją własną rację żywnościową, którą możecie zabrać w teren. Będziemy niebawem tworzyć właśnie rację żywnościową, a potem testować ją w terenie. Tak, oczywiście nie tylko mąkę możemy sobie tak zabezpieczyć, tak naprawdę jest to jak kapsuła czasu. Zamykamy dany produkt, wysysamy z niego powietrze, żeby utrzymywać go w warunkach zdatnych do później do zjedzenia. Wysysamy powietrze, czyli tworzymy taką kapsułę czasu, żeby nam później za jakiś czas mogły nam po prostu do czegoś służyć. Nie musicie korzystać tylko zamykać mąki, mogą być to kasze, ryże, groch, fasola. Tak jak pokazywałem Wam w mojej takiej paczce, możecie stworzyć sobie fasolę, groch, do tego dorzucić suszone warzywa i stworzyć sobie po prostu taką miks, który będziecie mogli otworzyć i przygotować z tego pełnowartościowy posiłek. Fasolę, suszone warzywa, sól, cukier wrzucić i stworzyć sobie po prostu jedną taką po prostu porcję gotowej zupy. Potem tylko wystarczy dolać wody, zagotować i mamy pełnowartościowy posiłek. Zabezpieczenie właśnie naszych produktów takich, już nie mówię na trudne czasy, chociaż każdy z nas w pewnym stopniu przygotowuje się na, na takie coś, bo trudne czasy mogą nastąpić, jak będzie powódź, będzie Sroga bardzo zima, gdzie na przykład piekarnie nie będą dostarczać nam pieczywa, nie będą piekły, a my będziemy mieli po prostu mąka. Mąka jest jednym z podstawowych elementów właśnie, którą powinniśmy mieć w domu. Ja bardzo często na przykład piekę w niedzielę bułki czy też chleb. Ale tak samo możemy zabezpieczyć właśnie inne produkty, jak mówiłem, kasze, ryże, makarony. Działa to tak samo na takiej samej zasadzie jak smalec, który zamkniemy po prostu i tłuszcz wiemy, że zabezpiecza, konserwuje, nie dopuszcza dopływu powietrza, dlatego smalec możemy bardzo, bardzo długo przechowywać i nie traci właśnie swoich wartości przydatnych do spożycia. Jak i olej, tutaj mamy na przykład ser skandyzowany, podgrzany, zalany olejem i jest to szczelnie zamknięte, nie dochodzi do tego powietrze i możemy to przetrzyma-, przetrzymywać naprawdę latami. Już kilka takich serów rozdałem po znajomych. Myślę, że na pewno im smakowało, nic się nie stało. U mnie w domu bardzo często właśnie dziewczyny wyjadają ten ser. Twórzmy zapasy na trudne czasy, bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie nam z nich skorzystać. Nie musi to być konflikt zbrojny, nie musi to być klęska żywiołowa. Wystarczy po prostu nieuwaga w zakupach. Schodzimy do piwniczki czy do swojego magazynku i mamy produkt, o którym zapomnieliśmy, a możemy z niego skorzystać, a leży latami i nie traci swojej przydatności właśnie do spożycia. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!